Witajcie kochani w poniedziałek. Ja wczoraj miałam cięższą noc i popołudnie, bo rosołek niestety, ale nie ma to jak kupować w hipermarkecie mięso i kupić stare, więc miałam nieciekawą nockę i ogarniam sobie teraz w pokoju, bo tam miałam rzeczy z parapetu, właśnie za mną są i też przygotowuję rzeczy do filmiku, bo dzisiaj już stwierdziłam, że koniec, siadam i nagrywam ten haul z Primarka i z DM, bo już nie można przedłużać, co prawda światło, no nie ma zbytnio słońca i światło jest ciemne, a ja jeszcze nie kupiłam sobie lampy, ale myślę, że nie będzie tak źle z tym filmikiem. W ogóle ogarniałam sobie parapet i jestem dziwna, bo wszyscy mają kwiatki na oknach, a ja mam sałatę i bazylię, bo chciałabym mieć kwiatka, ale jeśli ja wyjeżdżam na studia, no to to nie ma sensu, żebym kupowała. Chciałabym mieć jakąś monsterę, dieffenbachię i inne, ale nie ma szans. Dlatego u mnie stoi sałata i bazylia, która zaraz pewnie pójdzie do zjedzenia. Ale przynajmniej nie zwiędnie. Tylko tu jeszcze muszę doniczkę jakąś załatwić, poszukać w piwnicy. Znowu dzisiaj rano piekłam ciasto drożdżowe, w ogóle mamy Jutro jedziemy na motory z Darkiem, więc akurat kawałek wezmę i resztę zostawię w domku.
Wtorek.
Ciasto drożdżowe z jagodami jednak zamiast jagodzianek, bo nie chciało mi się za bardzo robić bułeczek i też nadzienie mogłoby się wylać, także jest jedna wielka buła. W ogóle patrzcie, jak tu wyrosło. Hejka kochani! Zdaje się, że jesteśmy w Lutowiskach. Oczywiście motorkiem. Ja jestem dziewczyna lecąca na motory, nie na auta, nie na blachy.
Mały przystanek na rozprostowanie nóg. Hej, dojechaliśmy nad punkt widokowy nad Solinę. Nie pchamy się na tą tamę, tam gdzie dużo ludzi, tylko to była taka wycieczka w sumie wokół Soliny, wokół Bieszczad na pierwszy raz, żeby przetestować, jak się jeździ, bo to była moja pierwsza długa wyprawa. Tak to zawsze z domu do sklepu, żeby przetestować jazdę z pasażerem, ciężkim pasażerem. Mega pięknie. Ja bym mogła tu zostać. Hejka kochani, witajcie w kolejny dzień. My już wróciliśmy wczoraj wieczorem i ja padłam. Miałabym dzisiaj darmową podwózkę do Rzeszowa, ale zaspałam. W ogóle patrzcie. Pięknie jest. Idę teraz na autobus i jeszcze wstąpię w Rzeszowie do Leclerca, bo widziałam, że przyszła mega dostawa produktów wegańskich, jak mleka czy sery. U mnie w mieście ciężko coś takiego dostać, albo jak są to tylko z jednej firmy, Alpro Soja. Tak średnio z tym smakiem, nie zawsze mi podchodzi. No i były jakieś inne mleka, na przykład było mleko z orzechów laskowych, więc też bym je wzięła pierwszy raz, bo niestety, ale to nie jest jakaś eko, bio, moda i wege trend w moim przypadku, ale krowie mleko mi szkodzi. Muszę szukać produktów zastępczych. No i z tych mlek takich roślinnych jedynie smakowo podchodzi mi kokosowe, Czasami migdałowe i czasami owsiane, ale owsiane i na przykład kakao. Fuj, naprawdę.
To jakbyście jedli, to jakbyście pili kakao i chcecie poczuć ten mleczno-czekoladowy smak kakao. A tu nie, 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 z mlekiem owsianym to jest tak, że czujecie kakao i kakao jest takie bardziej wodniste, a za chwilę czujecie drugą nutę takiego siana i płatków owsianych, zmielonych.
O ile na przykład w jakimś smoothie owsiane mleko spoko, czy w owsiance, no to nie do wszystkich rzeczy mi podchodzi. I jeszcze zobaczę, co tam są za produkty. Widziałam, że jest dużo serów tych żółtych bez deka mleka. Ja je uwielbiam. Odkryłam je jeszcze jak byłam w akademiku. To pamiętam, że były w Lidlu i też w Biedronce, ale moja Biedronka u mnie jest jakoś słabo zaopatrzona, jeśli chodzi o wegańskie produkty. Od czasu do czasu się pojawia rzut wegańskich kiełbasek czy burgerów, ale generalnie słabo. W poniedziałek w ogóle jadę z mamą na wyrywanie zęba. Na szczęście tym razem to nie ja będę pacjentką. Ja już przeżyłam dwa wyrywania. Nie było źle, bo w sumie po tym żadnych leków przeciwbólowych nie musiałam przyjmować, bo w sumie nie bolało. Ale dziękuję, nie chcę już wyrywania. Mam aparat, to mi wystarczy, bo dokręcanie aparatu, żeby się szczęka przesuwała, boli przez pierwszy tydzień albo półtora, więc nie potrzebuję dodatkowych atrakcji, jeśli chodzi o dentystę. Hejka, słuchajcie, ja już w domu, chciałam biec do busa, ale na szczęście zatrzymał mi się i jednak mnie wziął i nie musiałam godzinę czekać na stacji na kolejnego. I szybki haul z siaty prawie, bo dopiero co się rozpakowałam i później w sumie stwierdziłam, że może warto nagrać, co kupiłam, bo przy okazji jak wracałam od Darka, to kupiłam sobie dwa szampony. Jednak nie zrobiłam tego zamówienia internetowego. Te moje ulubione dwa szampony, które najbardziej działają na moje włosy. Jeden taki z węglem, bardziej oczyszczający, a ten jest bardziej nawilżający. W ogóle bardzo polecam tą markę, to jest marka naturalna i skład mają też superowy.
Kolejną rzeczą jest farba na włosy i uwielbiam tą firmę. Ona nie ma amoniaku, już od kilku lat farbuję akurat tą, bo nie mogłam znaleźć w ogóle wcierki z jantar i szukałam jakiejś innej, stwierdziłam, że dobra, bo mam tą wcierkę w domu jeszcze na jedno użycie i stwierdziłam, dobra, w sumie nie ma złego składu i wzięłam właśnie takie dwa jogurty. One mają dość krótki termin, bo do 24 lipca, także na dniach trzeba będzie je zjeść. Wzięłam też parówki sojowe. One są hot chili, tak pomyślałam, że może jakbym miała ochotę na jakieś fast foody, to może sobie zrobię hot doga właśnie z takimi parówkami. I drugie wzięłam takie sojowe w przyprawie paprykowej. Mi się wydaje, że to są te same, które były w Biedronce, tylko w innej szacie graficznej. I obydwie mają termin ważności do października, więc spoko. Nie trzeba ich od razu jeść, że będą, bo nie zaczęłam z tym Leclercu. Była szynka. To jest chyba sojowa, ona była na promocji. W ogóle pierwszy raz będę jeść szynkę sojową i ona jest do końca lipca, więc trzeba będzie ją zjeść, także dam znać, czy była dobra. I też moje ulubione sery. To jest mój ulubiony ser wegański. One są jeszcze w wersji z czarnuszką, z chili i chyba z czosnkiem niedźwiedzim. I jeszcze chyba o smaku goudy. Ja najbardziej lubię ten z prażoną cebulką i o smaku goudy. Powiem tak. Jeśli ktoś jest wielbicielem sera z mleka krowiego, to ten ser po stopieniu smakuje jak, nie wiem czy pamiętacie, jest taki Hochland pakowany, każdy plasterek oddzielnie, on jest na lodówkach i jak się go stopi, to to jest właśnie bardzo podobny smak. No nie jest to super smak, ale jako zamiennik ja się cieszę, że coś takiego jest wyprodukowane i topi się bardzo ładnie w tostach czy na pizzy. I ostatnią rzeczą, jaką jest, to pierwszy raz wzięłam mleko z orzechów laskowych, tylko niestety, ale coś się chyba stało i coś mi przecieka tutaj, nie mam pojęcia, właśnie muszę dojść, czy to mleko mi przecieka, czy coś innego się tutaj wylało. Mam nadzieję, że nie jest w środku zepsute. Ja już oczywiście przebrana w za duży t-shirt, bo jestem team duże t-shirty, jeśli chodzi o siedzenie w domku. Już chyba nigdzie nie idę, bo jeszcze mam dwa tłumaczenia z praktyk do zrobienia i muszę je zrobić do końca tygodnia. Także kończę tego vloga i to by było na tyle. Także na razie, pa pa!